Hej, cześć, siemano ludzie, z tej strony ja. Eee, trzeci odcinek. Tak, trzeci odcinek. Eee, no, mówiłem, że będzie, że tu jest bajzel, tak? No i wychodzi na to, że będę sprzątał tu. O, ta deska na przykład chyba nie pójdzie na zmarnowanie, bo są dobre śruby. Jej nie będę chyba wyrzucał. Ale ogólnie tak. Deski, które, o, takie rzeczy, takie śmieciowate, to tu. Yy, nie wiem, to, to się nie przyda raczej, może, nie wiem. Ta też się chyba nie przyda, może kiedyś, o, jak widać gwoździe jeszcze. Eee, ta nie, to chyba też nie. Ale one tutaj i tak nie będą zabierane czy coś, bo eee, no, jakieś puszki leżą. No, nie widać. Dobra, to sobie ją tu bardziej na bok odłożę. O, tu nawet taką dostałem. Nie wiem, nie była używana jeszcze. Gdzieś tu ją położę. Na razie tu. Tu jest naprawdę mokro tu. Te śmieci będą zbierane, nie wiem czym. Tu na razie zrobiliśmy takie o, takie zbieranie tych śmieci. To było oczyszczone, a teraz nie wiem, czym to będę zbierał. Czymś tam na pewno będę wyławiał. O, tu próchno jest samo. O, tu siekierą rąbałem i tą siekierką, co pokazywałem, tam chciałem wydobyć. O. Tu nawet. No. No. Można by było, nie wiem. Kiedyś może zrobimy odcinek z piłą palinową. Może, może, nie wiem. I może tu się kiedyś tak w poprzek wytnie tego pniaka. Tego nie będę wycinał, bo to jest... To, że tu jest nacięte, to tam. Ach. A ja wiadomo, mój tata ma dwie piły, jedna stara. Ja musiałbym na pewno tą starą wziąć, bo ta stara to jest no taka dosyć przysłabiona piła. Tylko w tym jest sens, że ona jest słaba, że w sensie trochę łańcuch jest tępy. No jest już trochę zużyty, ale chyba jak się da radę, to może się podostrzy go troszkę taki. Zobaczymy, czy to się uda. Nie wiem, może nawet bym dzisiaj, ale mój tata dzisiaj cały dzień w podwórku, także nie wiem, jak to miało być. Niby miałoby być takie kradzież, nie wiem, jak to powiedzieć. Nie wiem, jakoś się tam powymyśla. Bo fajnie to ogólnie tego obaliliśmy, ponieważ tutaj cała góra, wszystko tu pod spodem było mokre. Prawie że o, bagno. O, trochę się porobiło. Tego też tu opaliłem. Bo to wiadomo, tutaj z tej wody pewnie gdzieś tam spod spodu wydobywało się, to nasiąkało.
Nie wiem, zobaczymy. Do bazy to się jeszcze nie wiem, czy wróci. Tu jest, o, jeszcze mostek, o, jak widać, już tu nic w ogóle nie trzyma. Tu tak samo, o, widać była blacha. O, już w ogóle nie idzie nic zrobić, nie wiem. Yy, tu tak samo jest drzewo, jest woda, nie? O, tu widać. Tu też mostek, który, no jak widać, no widokiem nie zadowala. Nie wiem, czy coś z tego mostku będzie, czy my go, nie wiem, rozwalimy, czy co. Nie mam pojęcia, coś się kiedyś będzie myśleć. Nie wiem, dobra. Wracając do tego sprzątania, to jeszcze tak. Uwaga. Panie kamerzysto. Te deski. Nie wiem, tej nie będę wyrzucał, ona jest widać dobra. Mokra. Ale dobra. To może zostawię, bo się tam kiedyś utnie ten kawałek, to będzie. Tu mamy tak samo deskę. Niby w dobrym stanie, gwoździ się powyrywa kiedyś. Nie wiem, co tu jeszcze. Tu w wodzie trochę rzeczy narzucane. Eee, lecimy. Nie wiem, co tam. Tu też jakieś badziestwa. No i tu mnie co najbardziej zaskoczyło to te te. O to. Nie wiem, czemu to tu rośnie. Nie wiem. Najwięcej tego dziadostwa weszło tutaj z tego kanału. No może nawet i nie wiem, jakbyśmy jeszcze dzisiaj jeden z odcinek nagrali, no to pewnie byśmy to odkopali. Bo tutaj ja już wchodziłem, to tu w tym miejscu już w ogóle woda jest. Nie? Pewnie gdzieś tam pod spodem płynie woda. No, zaraz coś pokażę. Dziecki. O, tu mamy deskę nawet, która też niczego sobie będzie dobra. Ale zaraz ja ją wykorzystam. Czekaj. Wezmę siekierkę. No, tu też dziura, nie wiem po co jest ona. Ale dobra, zobaczymy. Tu ogólnie trzeba tą, tą jedną od drugiej oddzielić. Nie, bo one dwie spięte są zupełnie potrzebne. Jedna druga się przyda. A wiadomo. To już nie będziemy się bawili. Dobra. Także co? Ja wam się odcinek spodobał. Dzięki za jakieś tam wasze komentarze i tak dalej. Także trzymajcie się, cześć.